Powiedz wszystkim nam, będzie piździec, to jest to, co będzie.
Конечно, ты не знаешь еще, что у нас тут творится.
Oczywiście nie wiesz jeszcze, co u nas tu się dzieje.
Ну, про Вагнеров?
Słychasz o Wagnerach?
Да.
No tak.
Молодцы.
Zuchy.
Уже сказали?
Да.
Co powiedzieli? Ta, zuchy.
Молодцы, пусть на Кремль идут нахуй.
Niech na Kreml jadą, kuźwa. Tego chuja Putina rozwalą.
Знают. Гражданская война сейчас.
Napieprzą. Wojna obywatelska się zacznie.
Давно пора.
No już dawno pora.
Все заходят.
Już ile już można, kurwa.
Ростов заняли, они там колонны машин вообще просто.
Rostow podbili kolumnę samochodów w ogóle.
Танки прям в городе.
Czołgi w mieście, w Rostowie, Woronież, Rostow, no czyli i ten, wystąpienie Prigożyna.
Ростов, Воронеж. И, короче, вот выступление Пригожина. Он говорит, если, короче, Шойгу не придет на переговоры, я, короче, еду прям в Москву.
Mówi, jeśli ten Szojgu nie przyjdzie na negocjacje, ja jadę do Moskwy.
Да и давно пора. Я только я вот наоборот поддерживал.
Już dawno trzeba. Ja to wspieram, Zuch Prigożyn.
Молодец, Пригожин.
А там все, понимаешь, там боятся все их.
A tam wszyscy, rozumiesz, wszyscy się boją ich tam, nawet gliniarze, wszyscy wojskowi, oni składają broń przed nimi.
Вот даже менты, короче, все военные, они складывают оружие прям при них. Они даже не пытаются, да, вступить с ними в это.
Nawet nie próbują wejść z nimi w ten.
Захватят все части аэродрома, блядь.
Teraz wszystkie jednostki podbiją lotniska, kuźwa, i piździec Putinowi.
Что будет?
I co będzie?
Пиздец России?
Piździec Rosji?
А Путин прям пиздец что-то сделал для России.
Kurwa, Putin to piździec coś zrobił dla Rosji, czy co?
Нет, понимаешь, тут люди сейчас расколются, даже в своей стране расколются на два лагеря.
Nie, no nie rozumiesz, to ludzie teraz się
Это будет гражданская война.
To ludzie podzielą się na dwa obozy w swoim kraju. To będzie wojna domowa.
Все переживают вообще, пиздец полный.
Wszyscy się tu martwią w ogóle, piździec będzie pełny.
Что творится? Ой, что будет-то?
Boże, co tu się dzieje, ojeju!
Ой-ой-ой.
Скажи, нам всем пиздец. Вот что будет.
Powiedz nam wszystkim piździec, to jest to, co będzie.
А чё, блядь, Шойгу-то, блядь?
Не поможет ему.
I nic nie pomoże nam. I kurwa, i Szojgu, co jest, nie boi się z tym się spotkać, z tym z Prigożynem?
Сын, что ли, с этим-то встретиться? Боже.
Oczywiście, że się boi, bo jest tchórzem, jest pieprzonym ratownikiem.